Witajcie, z tej strony Ponguj. Mam nadzieję, że nie włączyłem nagranie, nagrywania za wcześnie. Byłoby, byłby przypał. I zaczynamy noc czwar- czerwone oczy. U, tu nam wchodzi Stone. A tego tam się w ogóle nie patrzyłem. Tu nam Stone wchodzi, więc będzie ostro.
Hello again. I've decided to take some breaks between recording these calls. Not many are left, but still, I didn't think it would be this stressful. I've just got some notes, not a script or anything. I feel like I might be talking too much about things that are obvious to you, so I'm just going to wing this. I think at this point you must be pretty confident with your job now. You can even call it that. I think now might be a good time for you to know a little more about me. I have a feeling that you might be curious. Am I wrong? Right then. I was born in November nineteen sixty-eight in Texas, lived a fine life up until my teens. Had no real problems with my family, but we weren't exactly rich. My father bartended at the time, and my mother stayed home with my brother and I.
<laughs> Opowiada o sobie. Chyba w sześćdziesiątym piątym się urodził, jak dobrze zrozumiałem.
Until the eighties, we lived in a flat or I can't remember an apartment over there. It was pretty decent, I think, but honestly, I can't remember much.
O kurczę.
I had an accident in my teens. Stuff like
Nie to chciałem.
don't ask. Might explain in a later call or something if there is time. Anyway, fortunately I survived the injury, believe it or not. It was all down to a very generous donor of blood. The whole thing was pretty strange and vague for us, and all I know was a small team of people, maybe one person, willing to ship tons of blood to the hospital. And after an entire encyclopedia of signed papers, the transfusion was allowed on behalf of the being an experiment.
Jaki wypadek?
I was close to death during most of it. I lost most of my memory before the incident, and the whole event caused a huge stir in the media.
Czy to on był ugryziony? Uuu.
I was eighteen, and with the state I was in, paparazzi wasn't the best treatment.
Miał osiemnaście lat, sześćdziesiąty czwarty, czy coś, nie, sześćdziesiąty.
I sorted out something with my parents, who were okay leaving. So, uh,
Żeby to był sześćdziesiąty musiałby się urodzić. Kurczę, wciska mnie to, co chcę.
I wanted to give some of these stories off my chest for a while. I don't have many people to share them with.
Kurczę, lamię teraz.
My boss is kind of busy most of the time, some of you not.
Więc on...
So go ahead.
Freeze był ugryziony. O.
Ah, yeah. So this place looks significantly expensive to run, I'm sure. Especially for one person, right? Well, it is. Thousands of pounds go in and out of this place every day. It's still a little independent.
Nie mam pojęcia, co się działo. Panika mnie zżarła. <laughs> Pogubiłem się w ogóle. Ostro. Ostro, teraz, teraz już wchodzimy na wyższy poziom, naprawdę. No okej, okej. Continue. Czwarta noc.
Ładowanie. Mhm, więc ciekawie, Freeze został ugryziony. To dlatego tak się bał <laughs> tej Bonniego, rozumiem. To on dostał... On został ugryziony, on ledwo przeżył. Coś tam, coś tam. No to uczucie, jak, jak pracodawca ci mówi hej, hej, zostałem ugryziony w płat czołowy, ledwo przeżyłem. Tutaj.
Hello again. I've decided to take some breaks between recording these calls. Not many are left, but still, I didn't think it would be this stressful. I've just got some notes, not a script or anything. I feel like I might be talking too much about things that are obvious to you, so I'm just gonna wing it. I think at this point you must be pretty confident with your job skills to be calling.
Op.
I think now might be a good time for you to know a little more about me.
Op.
I have a feeling that you might be curious. Am I wrong? Right then. I was born in November nineteen sixty-eight in Texas.
<laughs> Mówi, pe-, pewnie jesteś zainteresowany, kim jestem, co?
Born in life up until my teens, I don't real problems with my family, but we moved back to Britain.
No i typowy człowiek, typowy e, pracownik miałby to, krótko mówiąc, gdzieś, ale my jesteśmy we FNAFie, więc tak.
My father was an architect at the time, and my mother stayed home with my brother and I. Till the age of the flat. Apartment over there. Three teens in the state, but honestly, I can't remember much.
Chętnie poznamy.
I had an accident in my teens. Stuff I really don't want to talk about. Please don't ask. Might explain in a later call or something if there is a time. Anyway, fortunately I survived the injury, believe it or not. It was all down to a very generous donor of blood.
No więc mówi nam, mówi, że nie powie nam, co mu się przydarzyło, ale coś mu się przydarzyło.
That whole thing was made straight in to find out a small team of people, maybe one person was willing to blood in the hospital.
Więc The Void of eighty-seven.
And after an entire encyclopedia of signed papers, the transfusion was allowed on behalf of completed being an experiment. I was close to death during most of it. I lost most of my memory from the whole incident, and the whole event caused a huge stir in the media.
O, nie coś tam.
I was eighteen, and with the state I was in, paparazzi was the best treatment. In action, I sorted out something with my parents, and we moved here to England. So I hopefully on top of being a security guard, you can be a friend too. I wanted to get some of these stories off my chest for a while, but I don't have many people to share them with. And my daughter's kind of busy most of the time, someone for me to talk to. And of course, this is go ahead. What do you want to talk about? Ah, yeah. So this place is significantly expensive to run, I'm sure.
No kurczę, coś znowu wcisnąłem.
Especially for one person, right?
Aha.
Well, it is.
Czy to nie za drogie?
Thousands of pounds flow in and out of this place every day. It's still a little independent cafe kind of thing, but the technology does make it seem professional, I suppose. Money isn't really an issue for me anymore. I've sold some stuff before the pizzeria was open, mainly based around equipment, machinery and whatnot.
O kurczę, nie zdążyłem.
And of course, the pizzeria itself brings in a significant amount of cash from the fact of ingredients, electricity, materials for the printers, et cetera. As I mentioned earlier, POPGOES does most of the work, so I don't need to hire a cleaner or a chef. I also got a decent amount of money from the injury I mentioned. I can't remember how that worked, but I'd rather avoid mentioning it in case the state wants it back.
Okej.
Anyway, I hope that cleared it up.
Co tam chcesz? Niebieski.
Good question. See you tomorrow.
No szybko, muszę Popgoesa tutaj ogarnąć. Jeju, panika mi ostro rośnie, ostro. Okej, gdzie ty jesteś? Gdzie wy wiewióry jesteście? Ech. Ten już pewnie idzie za... Tak, przyniósł nogę. Nóż, nóżkę z królika. Udko. Nie jestem głodny. Ale myślałem, że to jest pizzeria, ale... Widzę, że się myliłem. Op, tu nic nie ma. Spokojnie, spokojnie. Wychilluj się. Op. Ten do piątki. Nie, do piątki, do dwójki. Okej. Ale teraz będzie do piątki leciał. My tymczasem mamy tutaj. Co? Tu. Panika mi rośnie, jak źle klikam. Jest, zdążyłem. Ale on <laughs> część zdobył. Kurczę. To jest różowy. Słabo to widać, naprawdę. Op. Więc POPGOES znowu sobie robi rundkę. Więc mamy chwilę, żeby odsapnąć. I ten wchodzi do trójeczki. Trójeczka już jest ogarnięta. Teraz będzie do jedynki wchodził. Op, room shutdown. Kamery. Wentylacji. O, ten już tutaj będzie się bawił z nami. Gdzie jest POPGOES? Tu jest POPGOES. Włączam wentylację i co ty tam chcesz? Żółty jest ten. Tak. Więc to jest właśnie <laughs> taki głupi, głupi myk, że, że ledwo widać te kolory. Z mojej perspektywy. Okej, ty znowu idziesz do jedynki. Room shutdown. Kamerki. Tu jest bezpiecznie.
Ten idzie do trójki. Łop, łop i łop. Okej. Nie spodziewałem się, że to mi panikę będzie podnosić i tak głupio. Ło. Tak głupio dostałem. Hop. E, łop. Więc błędne decyzje w Simon Says mnie stresują. Domyślam się, że błędne decyzje w walce o życie są stresujące. A, nie zdążyłem. Już ma trzy części. No jest trzecia A M, więc chyba nie jest aż tak źle. Co tam? O, akurat y, POPGOES robi rundkę, więc dawaj, mamy czas. Okej, ty jesteś tu. Mm. Wychilluj się. Zaraz do tego wrócimy. To znowu się zawiesił licznik, ale dobra. No stress, no stress. No stress. Op. Naprawdę, no stress. Room shutdown. Hit. Znowu będzie do trójki wskakiwał. Sobie tymczasem tu sprawdzimy, to jest czysto. O, panikę mam na zerze praktycznie. To jest dobrze. Chyba że mi się zacięło. To wtedy nie jest dobrze. Tu będzie wchodził. Nadal tu nie ma. Okej, hit. Op. Panika. No stress. No stress. Zielony jest chyba ten. Tak, bo zielonego jeszcze nie miałem i tego też nie wciskałem. Tu jesteś. Hop. Pop. Jest piąta A M, powinno być stabilnie. On znowu tu będzie wchodził. Wiewióry też tutaj są. Wychillujmy się.
Nie wiem, czy, czy ta y, karteczka cokolwiek oznacza dla mnie. Kurczę, wracaj tu. Tak. Nie wiem, czy ta karteczka cokolwiek dla mnie oznacza w sensie mechaniki. Ale wygląda na fajną, fabularną yy, karteczkę. Okej. Piąta M, czy to już koniec? Czy to już koniec? No, czwarta noc to jest już y, ta, w której te mechaniki idą na wyższy poziom, więc jest, jest fajnie. Podoba mi się. Ale też ym, nie myślcie sobie, że, że to jest za proste, że to za szybko idzie. Z tego co wiem, to jest dużo, dużo więcej nocy w tej grze niż w normalnym FNAFie. Więc zielony jest na środku. Nie, to jest zielone. Okej. Op, akurat tu byłeś, POPGOES, więc ratujesz mi <laughs> sytuację. Tak. Zaraz tu będzie wracał. Sobie tak zrobimy. Op. Ten, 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 ten. Okej, noc czwarta za nami. Kogo tym razem mamy? Stawiam e, Blake'a. Stawiam Blake'a, bo <laughs> POPGOES musi być ostatni, no nie? Tak. To Black, Black Rabbit może być po nocy szóstej. Hmm. Więc już byliśmy. Poszliśmy w lewo. Eee, pójdźmy tędy. Bo tu była Mangle i to nie jest chyba Mangle. Tak mi się zdaje przynajmniej. O, hak tu jest. Okej, schodzimy tędy. Hop. Endoszkielet rozwalony, oczywiście. Stały Mangle i mamy Mangle. I mamy koniec nocy czwartej. <laughs> W tym miejscu skończę, przynajmniej tyle, tyle, tyle będzie dzisiaj. Jak zrobię następne filmy, to dopiero wrzucę je jutro. Czasem dziękuję wam za oglądanie. Noc czwarta. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!